Tusk znowu się mści na kibicach i dał temu upust na wczorajszym meczu Polska-Holandia. Posłuchajcie, co się działo z kibicami przed meczem, jak zostali potraktowani przez służby. No jakby tutaj nie patrzeć, zarządzane odgórnie przez pana Donalda Tuska. Posłuchajcie.
Kolejna rzecz, w której zostaliśmy upokorzeni. I to upokorzenie to jest naprawdę słowo, chciałbym użyć innego, ale nie zrobię tego na wizji. Byliśmy odsłonieni kordonem policji. Specjalne wejście dla ludzi, którzy wchodzili na nasz sektor. Wchodziliśmy do namiotów, gdzie zaglądali nam między pośladki. Podnosili, grzebali nam w majtkach.
Czyli zrobili wam akcję Badaj Jaja.
No, to było, nigdy w życiu, byliśmy na wielu meczach, nigdy nie było czegoś takiego. Na Litwie ochrona i policja sami do nas podchodzili, powiedzieliście, zrobiliście taki doping, że my jeszcze czegoś takiego w historii stadionu nie widzieliśmy. Dziękowali nam. A nasza policja przy wyjściu, nawet nie będę mówił, jak się do nas odzywali, bo to nie wypada.